O, tutaj jest ziomek, wiesz? Bomboklat.
Bo klata?
No,
Lat. Alt plus R. Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać z Piotrkiem i z Iglą. Igla i Piotrek już ze mną nagrywali. Oni są mega sigmy. Dobra, bez przedłużania, zaczynajmy.
Ej, tylko Piotrek musi mnie dojść ze snaj, bo mnie nie ma i jakby go nie słyszę.
Hej Piotrek, dodasz do znajgle?
mam cię znaj, mam cię znaj. Tylko dajcie mi chwilę.
Aha, to ja już cię słyszę. Już cię słyszę.
Mhm.
Dajcie chwilę, bo mikro muszę przyczepić.
Okej.
Ej, ogólnie ci powiem, że Szymon, jak chcesz odedytować, nie, szybko, nie, to nie musisz jakby kursorem znowu wracać po tych, nie, po tych kwadratach. Tylko możesz po prostu podkusnij, nie, tylko że nie będziesz kucał, tylko po prostu ci się samo ten. Patrz, weź sobie to zedytuj tą ściankę, zrób sobie, żebyś, no i zedytuj i jak masz, nie, to klikasz to, jakbyś chciał kucnąć na edycji.
Miałem tyle, żeby szybko edytować, to byłam prostą edycję. Tyle. Ja nie mam prostej.
Ty masz prostą edycję?
Nie.
Nie wiem. Nie wiem. Wyszło?
Nie mam prostej edycji, nie? Where lecimy?
Dobra, gdzie lecimy?
Czemu go wywaliło?
Nie wiem.
Chyba gramy duo.
Co jest? Aha, okej, gramy duo. Na trio.
No duo na trio, ale będą boty pewnie. AI będzie.
No nie wiem.
Jak nie jest ręka, to AI.
Nie wiem, ci uspokoję.
Wywaliło Piotrka, obecnie jestem w meczu tylko z Iglą. Ale będziemy rozmawiać z Piotrkiem.
No Piotrek. Ej, Piotrek, Piotrek, Piotrek.
No, Piotrek.
Ej, Szymon. A ty musisz zbierać na tego, byś miał kod twórcy w Fortnite.
What? No, a jak to zrobić?
Chłopie, musisz mieć jakoś chyba 600 obserwujących, nie? Tam 1000 na Fortnite, nie?
Ja mam już 700 coś. A na Fortnite muszę mieć 1000.
Coś nie, po prostu, że w Fortnite, że jakby musisz częściej Fortnite nagrywać, nie?
A, no to...
Niż jakieś tam inne gry. <clears throat> Nie wiem, wiesz czemu Szymon lub Jacob mają tyle subów? Bo oni o każdej porze wrzucają chłopie filmy, nie?
Czemu? No właśnie, jak się cały czas wrzuca filmy, to jest źle.
Trzeba regularnie.
No to się przechodzi.
No tam trzeba regularnie, no ale Jacob chyba robi daily, nie?
Nie, ustawiam tak.
Znaczy, jeśli daily jest dobre, ale to przy bardziej takich tych... Już nie, przy 1000 sub, milion, 500 tysięcy subów.
Słabszych, nie? Aha.
Daily wtedy jest dobre.
Nie. Nie, najlepiej na początku, żeby się wybić.
Dobra, to sorry. No ta, no ej, no.
Nie. Nie, to tak nie działa. Najpierw trzeba się wybić, potem jak ludzie cię będą znali, to będziesz robić daily, potem więcej osób cię będzie poznawać.
No w sumie.
No Kubik zrobił daily na początku, się wybił w tym moim zdaniem.
No ta, no robi daily, no ale wiesz, to Kubik, to jest Fortnite'owy player.
I on jest bardzo dobry, a nie taki Szymonek, który nie umie budowli wyłączyć, bo ma szybkiego edita.
No nie, edytować.
No.
No w sumie, więc wiesz, co to porównujemy, nie?
No.
No a Kubiksa też od razu chcieli oddać budowy,
Ale Jacob Prime to też, chłopie, Jacob, no.
I to też zależy, ale to też zależy, czy YouTube da ci do algorytmu i czy będzie ci polecać.
Ale wiesz, no, ja bym chciał, żebyś miał kod creatora, żebym chłopie cały czas wpisywał. Chłopie, tak o, jak mi się usuwa, to wpisuję, chłopie, od razu, chłopie,
Ja też bym wpisywał.
Dat?
Please?
Robię inny.
Ten na mnie dead? Nie, on spadł wysoko. Ej, I need help.
A ja mam pytanie, macie jakiegoś inny kod twórcy?
Co?
Tak. Ej, cicho, teraz cicho, proszę. Dead. Uff, cały team.
Co mówiłeś o jakimś kodzie twórcy, co?
Tak, mówił, że wy coś tam trzymacie, jakiś kod twórcy. To wy już gadajcie, bo chłopie col na skład byłem.
Ja tam nie używam kodów twórcy za bardzo. Znaczy, najczęściej to szamana używam. Ale no prawie zawsze.
No ja szaman Jacob, szaman Jacob.
A ja kazamy.
O Boże.
Jeszcze FTK Kubus jest dobry.
No Jezu, ma dobre dajcie.
A, o, FT Kubuś.
Fajny jest.
A właśnie, ja raz grałem ze FT Kubusiem, nie?
No.
Bo akurat odpalił duo, nie? I akurat przydało mnie do tego samego lobby.
O kurde.
Miałem wpisany wtedy kod FT Kubuś.
Nie!
Powiedziałem, że miałem wpisany kod FT Kubuś, a on powiedział, o to super i mnie dodał do Znaj, ten, i opuścił ekipę i mnie usunął ze Znaj, a byliśmy już w lobby, nie? I mówił, dobra, wysłałam ci gifta.
I co ci wysłał?
Nic.
Widzę. Całe FTK Kubus.
Kłamał mnie.
Ty oszukali mnie.
O kurde.
Cały mi youtuberzy.
Dobra, ale ja miałem jego kod. Ja chłopie, jeszcze go oglądałem.
Pomocy!
Lecę, lecę, robię tych granatów.
Nie no, jakiś spoceńcy.
Dykty ciężkie, obijają stoi. Dobra.
Obyś nie dostał full damage jak ostatnio. Ale masz jetpack, to możesz jetpack użyć. O. Właśnie tak. Co ci się dzieje z tym jetpackiem? Ech.
O co chodzi?
Widzisz, cały czas ci się pali, a nie lecisz w górę.
A nie, nie, to ty masz laga, wiesz?
A. Okej.
No może zagramy jakieś 1v1 później.
O Boże, ej, ja bym dednął.
No.
A i będziesz się bawił z granatami, czy pójdziesz mnie zrestartować?
Już nawet nie ma granatów, więc już się pobawi.
A wiesz, że tam jest moja karta. A, okej, kupiłeś. Tak też można.
No, nawet łatwiej wychodzi.
Wykupiłeś mnie!
Kurde, 1000? O jest! To lepsze.
Czy to Freddy Fazbear?
R, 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 R,
Au, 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 au.
Bez...
R, R.
O nie, o nie! To nie jest dobry znak. To nie jest dobry znak. O nie! Dobra.
Masz granaty?
Zdechniemy. Powiem tyle, zgniecie.
Cześć!
Wiem, jak będziesz...
Zrób mi granat technika.
Ej, a oglądałeś tamten odcinek, jak jeszcze z Felixem byliśmy? Widzisz, co ja odwaliłem z granatem?
Ej, zrób mi granat trika.
Dobra, to chodź.
A ja dostanę full damage'a?
Nie. Patrz, stajesz tu.
Wiem, pamiętam, jak to się robi.
Poczekaj, to już zaznaczę.
No tyle, wiem, jak będziecie ratować do zona.
No! Mówiłem, że nie dostanę full damage'a.
Ballerina bez cappuccina.
Nagle patrzę, taki teraz lecisz, jetpack ci się skończył. You are not win.
I używa tego. Launchpada. Nie, używa grapplera, ale grappler mu się kończy. Na koniec i tak stawia launchpada.
Już chyba wiem, czemu nie ufać.
Bro.
Już chyba wiem, czemu tobie nie ufać. Bez odklejków.
Ale...
Dwa.
O cholera. Czy to Bambi?
Tak.
O, tak. O, tak, mam 6 granatów.
Granaty?
6 granatów.
Granat trick. Granat trek.
O tak.
Zrób mi granat treka. Tutaj chodź.
Chcesz mi zaufać?
Tak. Chcę. Mówię to z żalem, ale chcę. Jak tu się...
Szymon, nie polecam.
To. Trudno. Oj.
Dobra, chodź.
Idę.
Lecimy w stronę wody, żebyś na bank przeżył.
Ja chcę na miecz. O, tam jest miecz.
Zaznacz. Na mapie.
O, dużo jest mieczów.
Kona! No idź na naszej.
Tam. No.
I'm there full, bro.
No Szymon pierwszy raz przez to nie zginął. Gratulacje.
Nie, parę razy przez to nie zginąłem.
No nieźle, nie?
I żyję. Chyba żyję. Nie żyję.
No.
O, słyszę, co tam się dzieje.
To znaczy takie triki. A ja.
Ej, to jest mój miecz.
Okej.
O, zaczekaj. Mi słuchawki z ucha spadły.
Balerina bez cappuccina.
Mi, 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 mi. Nie, mi, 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 mi.
Nie, nie.
Z kim ja gram?
Z nami. W sumie to ty nie grasz.
Z tobą.
Brainrotami. Nie no, powiem.
The best brainrot of all time. Tu, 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 tu. Co?
Pomocy, porywa mnie!
Co? Glutek? Glutek cię porywa?
Udało się. Jednak mnie nie porwali. Myślałem, że mi karabin zniknął. Możesz mi już robić granat triga, mam miecza.
O Jezu.
Mam dwa. A ja mam dwa granaty.
O, to chodź tu.
Nie wiem, czy te granat... A nie, w sumie będziesz mieć zamiast paka mnie.
Ej, jaki masz kolor miecza?
<laughs>
Wymienimy się?
O grupę. To chodź i zrobimy grand trika.
Ok. A chciałbyś się wymienić? Kolorami?
Nie. No dobrze,
Piorunami
A no to masz
coś.
strefie.
problem. Ty, ale ty chyba chcesz nas wywalić do A. Okej. Mnie to nawet nie wywaliło. Fajnie.
Best feeling? Nie pod rozpanem?
Pozdro z fanem. I nie mam to w <coughs>
Najgorsze uczucie. Lecimy na kamienne kistunie, bo tam zostawiłem kolejne dwa granatki do kolekcji.
O, tutaj jest ziomek, wiesz? Bombo klat.
Bo klata.
No,
Lat.
to jest was lepszym pompą.
Już mam jednego fraga. A nie, już mam dwa fragi. Tam są jakieś żule. Przez które zaraz padnę.
Ale oni są dobrzy, wiesz.
A skąd wiesz?
Bo dobrze biją na daleko. Grałem w ogóle inteligencznie.
Ja też dobrze biję na daleko.
No! W ogóle, ile oni mają tej amunicji?
O kurczę.
No, mówiłem.
Kraka dostałem, kraka dostałem. Tak, tak, to, tak, to...
Sorry.
No nie, maców nie mam, maców nie mam. Nie mam maców, nie mam maców. Nie zostawiaj mnie!
Uciekam!
No ja to, ale uciekłem.
Kurde, to mi gówno dało.
Tak gorzej.
Wiem właśnie!
A mam 64 HP,
Tak gorzej.
Ja tam takiego bota.
jak to mówię.
Kurde, tam ci lecą, tam ci lecą, tam ci lecą, tam ci lecą.
Tak, to jest te twoje AI całe?
Tak, to są ci AI moje.
Tak, to są twoje AI.
Dobra, zabij ich szybko i pomagaj Szymonowi.
Ja się tutaj leczę na spokojnie.
No pomagaj! Jeszcze statek leci!
O, dobra, to już idę. O, to te... A nie, to nie te aury.
Ta aura!
O kurczę, ej, czemu ich jest tutaj?
No i dostałem pompę, nie?
No nie. Weź! Nie, no jak, no?
Dobra, i gramy tryb, okej?
Mam go to.
Dobra, do lobby. Papa widzowie, to już koniec na dziś. Niestety pana Pioterka wywaliło, ale poszło nam nawet źle. Dobra, zostawcie komentarza, subskrypcję, lajka. Pa, pa!
Pa.
Pa.
Elo.